Cześć, witajcie, z tej strony ja, Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z BlockstarPlanet, a dzisiaj jest ze mną.
Hejka, z tej strony Błażej.
A dzisiaj Błażej będzie mi mówił, co mam robić na BlockstarPlanet. Był taki...
Dokładnie, nie kręć się teraz. Stój w miejscu.
Był ostatnio taki odcinek, że widzowie kazali, mówili mi, co mam robić, a teraz to zrobi...
Daj uśmiech tej osobie.
Poczekaj, najpierw muszę wyjaśnić odcinek, a potem... Yy...
Cichaj, rządzę ja w tym odcinku.
Nie, te... nie, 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 dobra. No i był taki odcinek, więc postanowiliśmy, że, że teraz Błażej będzie mną rządził, no niestety. E, więc zostawcie na początek łapki w górę na moim kanale, jak i na kanale Błażeja, bo napiszę czy Błażej pokazuje.
Oraz subskrypcję. No wiecie, no, troszeczkę po prostu moją.
Oraz nie zapomnijcie o dzwoneczku, a my już możemy przejść do odcinka oraz wszystkich pozdrawiamy z czatu, pozdrawiamy! Dobra, więc nie wiem, co mam tutaj ma być.
Ja bym ci powiedział, yy, powiedz wyliczankę i wylosuj z tych osób, co tutaj są, jedną osobę, która też uśmiecha.
Dobra, no to co mam robić, nie wiem. Gdzie?
No z tych, tak wylicz, N, D, L, I, K, F, G, dobra, dobra.
Ale tutaj Nexusie...
Tak, te osoby tutaj, te tutaj, te.
Dobra.
Na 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 na, robi se kebaba, co tam jest, to jest Zosia, la la la, du da da.
Aha, aha.
Dobra, to Galaxy.
Dobra, Galaxy, bo była blisko. Dobra, i co mam zrobić?
I uśmiecha daj.
Okej, brawo, brawo, masz uśmiecha. Uuu.
Kurczę, nie wiem, napisz na czacie hał hał, jak z odcinka ostatniego, mojego.
Hał, hał. Tam.
Kici kici miał.
O kurde, czekaj, czekaj, bo tutaj jest coś jest ważnego. Tutaj jak...
Co?
Czekaj, bo widziałem tam śmieszną wiadomość. O kurde, ale mamy...
To zadanie przeczytaj to.
Dobra, nie lubię cię, Mikalo, wykrzyknik, wykrzyknik. Inne osoby, nie tylko ty, też mają takiego złotego miśka, a akurat twój...
A akurat twój trafił do top, to jest niesprawiedliwe, więc lepiej...
Użyć Lewandowski kanał na YouTube i konto na B S P, bo jesteś żałosny. Wykrzyknik, wykrzyknik, wykrzyknik.
Też mieszasz stop.
Wykrzyknik, wykrzyknik, wykrzyknik.
Wykrzyknik, wykrzyknik. Ale tylko w dwa dni ma dwanaście tysięcy like.
A inni w dwa dni nawet dwa like nie mają.
Wykrzyknik, wykrzyknik. E, Napiszę tylko iks de.
Okej. Okay.
E, tak wyjaśniam e, hajtu, hajtarów. Um, dobra, co mam robić?
O Jezu, proszę daj uśmiech tutaj ludziom. Daj dziesięć masowych.
Aha.
dziesięć masowych.
No, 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 ale...
Ile masz?
Co? O!
sto dwadzieścia sześć?
A miałem sto dziesięć. O, dziękuję, Neosi Świtowa. Dobra.
No to dwadzieścia.
Nie, no nie, miało być dziesięć, miało być dziesięć, nie oszukuj.
Sorry. Dobra, dziesięć, na razie dziesięć.
Dobra, do sto szesnaście.
Do sto szesnaście.
<laughs> Dlaczego? Ja bym mógł wykorzystać tak, żebym mógł chodzić po czatach, a nie tak marnować. No ale trudno. sto szesnaście ma być.
Tak. A to dopiero początek.
No nie, no nie niszcz mi konta, no kurczę, tyle mosowych się zbiera przez te wydarzenie, a teraz ja muszę tracić dla innych ludzi dziesięć.
<laughs> Jak fajnie.
Ja mogłem na przykład po dziesięciu na krzyżach chodzić i sobie po dziesięć, albo nie, dobra. Jest to dodane, proszę bardzo.
Tak jak już to było zrobione, to weź jeszcze na kryształy. Sprawdzimy, ile masz kryształów.
No zbierali mi, ja też, mam tutaj dużo, no, <laughs> o dużo mam koszmarów.
Ora, Jesiu. To wiesz co? Moim zdaniem otwórz po jednym na razie, każdego.
Ale co po jednym?
No po jednym kliknięciu każdego.
O, gotowe?
Bardzo ładnie, a teraz otwórz całą kość.
A, to luzik. A, to, to było proste.
Luzik? To trzeba promieniowanie.
No tak. No, to proste jeszcze było.
Luzik? Chcesz dalej?
No bardzo.
To dziesięć razy koszmar.
Aha. Raz, dwa, trzy, ale nie muszę. No.
<laughs> Taki, taki, do, taki pro jesteś.
<laughs> Proste.
Dobra, okej, to idziemy na twoje parkury. Wejdź na swój profil, Mikalo, na ścianę.
No.
I tutaj masz jakieś parkury, nie?
No mam. I co?
Weź, weź zmień, przejdziesz, jesteś pro, nazwę.
No.
I zmień, kocham Błażeja. Hmm, ej, pokaż mi swoje prefabrykaty.
No mam takie, no jakieś takie, no takie do parkurów, spoko i no tutaj takie.
Spoko, spoko.
No i co?
O Jezusie, to weź usuń y, któregoś jednego z tych prefabrykatów, musisz wybrać.
E, to usunę, mi się wydaje tego, bo to jest twój, jest ohydny jak sraka.
Nie! O, o ja, ja, ja zapomniałem, że to można od mojego usunąć. O nie, no dobra.
No dobra, a twój już twój zostanie usunięty, no jest smutne.
Mój.
Jak brzmi to?
Dobra.
Wybaczcie, wścieklizna już dotarła do naszego miasta. Proszę, Mikołaju, idź kup, kliknij.
Gdzie będzie?
Pamiętasz, ile wczoraj zużyłeś?
Milion.
Milion? Dobra. To dzisiaj ile?
Nie wiem. <laughs>
Wejdź w broń. Proszę wejdź w delfina.
E, no.
O, legendarny. Nie, weź kup wszystkie do legendarnego na razie.
Tele... To to? To to?
Tak.
No nie! Mm. Clearwater Dolphin. Dolphin. Pink River Dolphin.
Lepiej nic nie mów, bo na razie do legendarnego.
Mm. O nie, przed diamentów pójdzie się.
I legendarny
Ale ładny, pas taki złoty, pasuje do tego miśka.
nie pasuje i proszę mi go kupić.
No ładny. O, no kas, no ja już zmarnowałem dwa dni. Prawie pół miliona kasy, no dzięki, Błażej.
Jakie pół? Półtora miliona.
No półtora miliona, no.
To jest dwieście pięćdziesiąt. E <laughs> no to jeszcze legendarnego.
Nie. No nie, muszę to?
Musisz.
No dobra, że zostaw, nie mam, mam trzy miliony, no, a miałem cztery i pół prawie, no.
Gdyby jak do trzech, o no dobra, oszczędzę ci.
No nie, nie wychodzę stąd. Nie, bo mi marnujesz kasę, no.
To może diamenty, bo masz ich za dużo.
<laughs> A tam diamenty co możesz wydawać.
To proszę mi tam iść, gdzie kupuje się coś za diamenty. W plecak jeszcze raz, tam było w prawo, właśnie, w prawo, w prawo, w prawo.
No.
Aha, czy nie ma nic? <laughs> Ja myślałem, że jest.
Ale, ale nubek z ciebie, Błażej. X Błażej X.
Proszę idź zagraj. Ko- parkour.
No, zagraj. Uff.
I weź teraz na luzie. Wybierz kocham Błażeja i go przechodzisz. Ym, jeśli zginiesz, wydajesz sto tysięcy monet kolejne.
Ale, ale wiesz, że ja, on jest niemożliwy, ma, mało kto go przechodził, więc...
No to wejdź na ten parkour, zgiń od razu, wtedy tylko wydasz sto tysięcy monet kolejne.
A jak zginę, a czy jak zginę, to już mogę wyjść?
Tak, i wtedy wydasz sto tysięcy monet.
Nie!
Będziesz musiał wydać.
Dobra, posta... Ała, ała, ała.
Możesz od razu jakby zginąć. Jak wolisz, jak wolisz.
Nie, ja wolę poczekać, bo ale wiesz co, jest, mam problem, że to budowali, nie, nie budowałem ja, a tam są klucze i nadal nie wiem, gdzie są te klucze. I ten parkour jest... Y...
No to musisz zginąć. <laughs> No my problem, no my problem.
No i to jest, patrz jakie to jest trudne! Dziękuję wam, że wyście wymyślili taki trudny parkour. No co to jest?
Mikołaju, nie możesz używać skakania.
Co? No, no, no nie mogę, no.
No nie możesz używać skakania, musisz, musisz iść. Nie możesz używać skakania.
Trudno, to to zostaje.
Nie, musisz iść. <laughs> Lubię to.
Wychodzę z tego. Wychodzę z tego, do widzenia.
To teraz proszę wejść w co jeszcze nie masz. Do... Broń już były.
No Jezu, a po co mi broni? No wsadź te bronie w dół.
No to boxing, dobra.
O, ty ścierowata mi zawsze mówi, że mam to kupić, a to jest dla mnie fuj, to jest dla mnie żyk, ale niech będzie.
Okej, no to za sto tysięcy. Za sto tysięcy kupujesz tego.
Dobra, no i dobra, no możesz mi w końcu wydać kasę, tylko zrobić coś innego.
Okej. No dobrze. To teraz weźmy, zaprośmy może jakiegoś widza do znajomych.
Nie moja wina.
Proszę Violettę zaproś, u góry jest.
Wiolkę mam zaprosić.
Violettę.
Gdzie jest Wiolka?
<laughs> Nie, a no, tak, tak.
Tutaj. Halo, tu jest Wiolka? A dobra, to Wiolka, zapraszam cię do snai, Wioleczka. Wioleczka, hejka Wiolka, hej, hej. No.
Bierz teraz pięć kryształów. Musisz zebrać pięć kryształów w Nexusie.
Ale, ale z Nexusie? O, patrz.
Tak, w Nexusie.
Uwaga, patrz.
O nie.
Dara, dara, da.
Ale głupie to jest.
<laughs> Mam, no i zabrałem dzisiaj nawet więcej od a no i widzisz? No co mam jeszcze robić? Bo ja nie wiem.
To teraz weź w przyjaciół, usunąć kogoś.
No chyba coś się było. Czekajcie, muszę znaleźć osobę, którą znam. A, halo, no to niech będzie, że Elionga, pozdrawiam ciebie, usunę się na chwilę, a potem cię dam oczywiście.
I napisz jej nara. Musisz napisać jej nara.
Nara.
<laughs> Sorry.
No nie, no trudno, a jakby co potem ciebie dodam.
O Jezu.
Dobra, co jeszcze?
Jaki ja zły jestem. Wejdź na mój profil xblazejx.
Jesteś zły.
O, o.
No.
No dobra.
No, już wszedłem.
I zobaczymy, ile mi lajkujesz, czy mi polajkowałeś. Polajk polajkowałeś mi to, zobacz. A inne wszystkie?
Tak, jestem miłym.
Pokażę mi ci wszystko.
Sprawdzamy. O, to nie.
O ty!
Dobra, już polajkowałem, to też polajkowałem, to też polajkowałem. To też polajkowałem. To też...
Wszystko, wszystko lajkujesz.
<laughs> To też?
Ty, ty kupo, ty!
Okej. O, to polajkowałem, widzisz? No.
To fotki, albo żyżaki nawet. Nie, fotki.
Rzadko się nie da. No i masz dużo.
Pięć fotek, pięć fotek.
Dobra, to... A nie, ja wezmę swoje fotki, bo to ja nie robiłem te fotki.
O ty, o ty, o ty.
Cool gadżużga, zrażająca kadżużga, sweet gadżużga, dziga gadżuga mła, kebab.
Co ty robiłeś fotki? Co ty robiłeś mi włama? Ej, teraz masz mi powiedzieć, co ty robiłeś mi włama? Co robiłeś mi włama?
Nie, to robiłem raz na Wielkanoc. Dobra, ale polajkowałem te pięć dni, pięć dni, no i co mam robić dalej?
To teraz wejdź na swój profil po raz kolejny.
Nie.
I tam masz ogólnie światy. I usuń mapę.
No. No nie. O to czekaj, muszę wybrać jakąś mapkę, która mi się nie podoba.
Musisz usunąć mapę. Wybaczcie widzowie, wiem, że lubicie przechodzić mapy Mikołaja.
Mm, to jest słaba mapa.
Ale taka mapa, która... Nie. Mapa, która ma dziesięć tysięcy lajków.
Lajków? <laughs> Dobra, no to muszę pomyśleć.
Taka ostra.
To? Hmm, nie ma. Może to ma? A nie, bo to jest... A, mm, kurde, no nie wiem, no nie...
No, to jest trudne, to będzie strata.
Cie... Ciężko, dziesięć ka. Kurde!
Wielka strata to będzie.
Yy, tu? A to <laughs> nie!
No.
Yy,
Ale to będzie trudne.
nie no, Błażej.
No dobra, obojętnie jaki, bo mi też aż żal tych parkurów. To jaki chcesz? Może Oreo parkour po prostu.
No, bo taka starka. Ym, a nie, mogłem to, bo to jest starczkowate bardziej.
<laughs> Jeszcze bardziej.
Mm. Chyba to tyle, bo już jest długi odcinek, czternaście minut.
Chyba. No kurczę, czyli co, usunięty, ładny, zmieniony, usunięta, zaznaję. Kurczę, no trochę zepsułem, powiedziałem coś tam.
No dobra, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jakbyście chcieli taki odcinek, ale uważaj na kanale, że ja mu mówię, co mam robić.
Nie?
Tak, to znaczy łapki w górę, pięć tysięcy łapek, a będzie.
Nie?
No dobra, cztery tysiące. Eee, subiki na kanale moim.
Kurczę. Jakby tutaj macie kurczaki, to się boję. Yy, subiki i na moim, i na moim. Co? Na moim i na moim.
Na moim, na moim.
<laughs> Pozdrawiam. Na moim i na Błażeja. Na moim i na Mikołaja. Subskrypcję i łapkę w górę.
I nie zapomnijcie o dzwoneczku. No więc... Pa, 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 pa.
Na razie, pa!